Czy warto nałożyć powłokę ceramiczną? Na to pytanie każdy musi odpowiedzieć sobie sam. Ja mogę wyłącznie podać Ci korzyści, które uzyskasz dzięki zaaplikowaniu powłoki ceramicznej na lakier Twojego samochodu. jeden. Powłoka ceramiczna trwale łączy się z powierzchnią Twojego lakieru, dzięki czemu ochrania go przez wiele lat. dwa. Zabezpiecza lakier samochodu przed chemią, warunkami atmosferycznymi, promieniowaniem U V, solą drogową, zwiększa jego odporność na ptasie odchody oraz owady. To wszystko składa się na to, że lakier pozostanie cały czas błyszczący. trzy. Zwiększa twardość oraz śliskość. Dzięki temu powstaje mniej rys, które robimy sobie przy myciu samochodu. To chodzi o te małe, okrągłe ryski, które finalnie po jakimś czasie mocno psują efekt wizualny naszego auta. cztery. Sprawia, że lakier zyskuje hydrofobowość. Dzięki temu jego mycie jest bajecznie proste, a brudzenie jest o wiele wolniejsze. Rzadsze wizyty na myjni i lepszy efekt po myciu auta. pięć. Powłoka po nałożeniu maksymalnie uwydatnia głębię lakieru, nadając mu przy tym niebywałej szklistości. Dzięki temu Twój samochód będzie prezentował się spektakularnie. Zainteresował Cię ten temat? Obserwuj po więcej.